Cześć! W dzisiejszym filmie chciałbym opowiedzieć Wam o zastosowaniu sody kalcynowanej w domu. To wszechstronny produkt, który może być używany do wielu różnych celów, od czyszczenia po gotowanie. W filmie pokażę Wam, jak używać sody kalcynowanej do czyszczenia kuchni i łazienki, prania ubrań, usuwania plam, zmiękczania wody gotowania. Opowiem Wam również o zaletach i wadach stosowania sody kalcynowanej, a także o tym, gdzie można ją kupić. Mam nadzieję, że ten film będzie dla Was pomocny. Soda kalcynowana jest silna substancja alkaliczna, dlatego należy zachować ostrożność podczas jej stosowania. Przed użyciem należy założyć rękawiczki ochronne i okulary. Unikać kontaktu sody z oczami i skóra. W przypadku kontaktu z oczami natychmiast przemyć je dużą ilością wody i skontaktować się z lekarzem. Soda kalcynowana może być stosowana jako dodatek do prania, aby zmiękczyć wodę i wzmocnić działanie detergentu. Dodaj dwa stołowe łyski sody do prania do szuflady na proszek do prania. Soda kalcynowana może również pomóc usunąć plamy z ubrań. Zrób paste z sody i wody i nałóż ja na plame. Pozostaw na pół godziny, a następnie wypierz ubranie jak zwykle. Soda kalcynowana może być stosowana do czyszczenia powierzchni kuchennych, takich jak blejti, zlewy i piekarniki. Zrób paste z sody i wody i użyj jej do szorowania zabrudzonych powierzchni. Soda kalcynowana może również pomóc usunąć przypalone jedzenie z garnków i patelni. Dodaj dwa stołowe łyski sody do garnka lub patelni z woda i doprowadź do wrzenia. Gotuj przez kilka minut, a następnie zeskrop przypalone jedzenie. Soda kalcynowana może być stosowana do czyszczenia wyrobów sanitarnych, takich jak toalety, umywalki i wanny. Zrób paste z sody i wody i użyj jej do szorowania zabrudzonych powierzchni. Soda kalcynowana może również pomóc usunąć kamień z wody. Dodaj pół kubka sody do toalety i pozostaw na noc. Rano spłucz toalet.